Czy zacząłeś niedawno streamować albo chcesz zacząć streamować i masz tylko jeden monitor? Nadal zastanawiasz się, jak zrobić, żeby widzieć czat i móc swobodnie grać? Obserwuj ten kanał, a ja zaraz pokażę Ci, jak to zrobić. Oczywiście na początek wchodzimy do wyszukiwarki i wyszukujemy frazę Restream. Następnie klikasz pierwszy link od góry, Restream Multistream. Na górze w menu wyświetli Ci się lista opcji, wybierasz czat. Teraz masz tutaj możliwość pobrania Download for Windows. Po zainstalowaniu aplikacji otwórz program i powinieneś zobaczyć mniej więcej coś w tym stylu. Takie okienko, które ma swoje ustawienia. Oczywiście prawdopodobnie w pierwszej kolejności poprosi Cię też program o powiązanie konta z Restream z Twitchem. Ja już mam to zrobione. I teraz możesz sobie wybrać Compact Mode. Widzisz, tutaj wtedy inaczej będą się wyświetlać wiadomości. Możesz ustawić, żeby wyświetlał się licznik widzów. On wtedy będzie widoczny tutaj na dole. I teraz najważniejsze. Always on top oznacza, że to okno czatu będzie zawsze nad wszystkimi aplikacjami. Druga opcja oznacza, że będzie można klikać przez okno czatu w grę. I jeżeli chodzi o konfigurację tego okna, to jest już tak naprawdę wszystko. Mogę teraz uruchomić grę i pokazać Ci, jak to działa. Uruchomiłam teraz grę i tak wygląda mniej więcej czat w trakcie gry. Wszystko zależy od tego, jakie ustawienia sobie zrobisz. I pamiętaj, że jeżeli chcesz cokolwiek wpisać na czacie, to też to jest możliwe. Możliwe jest też wejście do ustawień. Wszystko wymaga po prostu wciśnięcia klawisza, który ustawiłeś jako klawisz do click-through. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że przyda Ci się ten poradnik. Do zobaczenia w następnym filmie.